Witam. Dzisiaj taki temacik, taki... Może inaczej. Jest poniedziałek rano. Trochę się potłumaczę. No i trochę mi się nie chce, jak to zawsze w poniedziałek. Taki temacik, co mnie, żeby nie powiedzieć, denerwuje, to co mnie irytuje w tej pracy. Bo tak, niektóre rzeczy mnie irytują, chyba tak jak wszystkich. Ja wam powiem, co mnie irytuje. Co mam na dzisiaj? Na dzisiaj taki kwantumik. Wygląda świetnie. Niezniszczony, plastiki całe, siedzenie nawet całe. Przebieg 1070 z hakiem kilometrów, silnik 2T do odpalenia po zimie. Ok, przewidziałem na to no jeden dzień bezproblemowo. Zostanie jeszcze trochę czasu, to coś dłubnę dalej. To jest Quantumik 1, za wami stoi Quantumik drugi z zeszłego tygodnia. Tamten, praktycznie ta sama historia. Do odpalenia, tylko po zeznania były różne, od 3 do 7 lat. Nie wiedzą, ile tamten Quantum stał. Taki sam, silnik 2T, tylko tamten przebiegu miał chyba więcej. Podobno był zostawiony, wiecie, na jesień ktoś przyjechał, nie wiem, śnieg spadł, zrobiło się zimno, więcej nim nie jeździł i tak ten skuter tam przestał. Wszystko chodziło super, świetnie, amerykańsko. No, teoretycznie prosta robota. Planowane było jeden dzień. Co nam z tego wyszło? Lewy symering wału, prawy symering wału, nowy gaźnik, bo stary wydawał mi się zatkany. Jak w końcu już go uruchomiłem, bo ciśnienie miał fajne, miał 12,6, 12,8 atmosfery, no to miał fajne. Jak już go uruchomiłem, coś zaczęło poklepywać, bardzo kopcił. W każdym razie doszliśmy do takiego etapu, że tu mam z niego tłok. Z tamtego zeszłego tygodnia. To jest tłok z tego Quantuma. Tak wygląda. Przerwa na pierścieniach około 1 mm. No i klepie na korbie i klepie na sworzniu tłoka. To mnie właśnie zawsze irytuje, że nie ma prostych napraw.
Takich, nie wiem, na przykład hamulce. Panie, wymiana klocków. Przyjedzie ktoś na wymianę klocków, z wymiany klocków robi się za chwilę wymiana całego układu, bo w sumie układ jest suchy. Kiedyś miałem gościa, nie jedzie skuter, chyba pasek. Przywiózł, ściągam pokrywę, no tak rzeczywiście pasek, wiecie, tam poskręcany, to zapomniał dodać, że to nowy pasek. Nie wiem, ile miał zrobione, 50 km, 100. Nowy pasek jest rozwalony, pocięty, czyli nie jest wymiana paska, tylko trzeba znaleźć jeszcze błąd tego, dlaczego ten pasek był pocięty. Tam okazały się luzy, duży luz w przekładni tylnej. I to mnie w tym zawodzie irytuje, że ma być prosto, ma być szybko, a wychodzi z tego powiedzmy remont. Ten Quantum, co tam stoi za kamerą, z jednego dnia roboty, z jednego dnia pracy, czyli z tych powiedzmy tych 8 godzin czy 7 godzin, jak ja sobie liczę, zrobi się ze 3 dni, czyli około 20 godzin roboczych, bo trzeba wyjechać silnikiem, wymienić wał, złożyć to wszystko, wleci nowy zestaw i z tych, nie wiem, 300 czy 350 zł ustalonych za serwis zrobi się 1350. Będą sceny na pewno, znaczy sceny, no. W sumie klientom też się nie dziwię, jak mają płacić więcej, no ale to no, nie moja wina. Inaczej, że tak powiem, jest zeznane, a inaczej się to ma w konfrontacji z rzeczywistością. Mam nadzieję, że tutaj będzie wszystko ok. Że tutaj będzie wszystko ok. Szybki serwis i sprzęt będzie chodził. Mam nadzieję, że wszystko wygląda tak jak on z zewnątrz, czyli silnik będzie też w takim stanie. Bym się bardzo ucieszył. To by była taka prosta, prosta, prosta praca, której mi właśnie teraz brakuje. Jestem taki no lekko, może no nie poddenerwowany, taki zniesmaczony, że zawsze są jakieś komplikacje, że nie ma tych takich prostych. Diagnoza, naprawa i dziękuję. Zawsze po drodze coś wychodzi i to z pierdółki robi się problem nie do ogarnięcia. Łyk kawy.
Chyba już ostatni. No i co? No pamiętajcie o kawie dla Adasia. Komentujcie, co Was irytuje w waszych zajęciach. Subki, lajki. No i do następnego razu. Tyle ode mnie myślę, że na środę. Trzymajcie się.